Oho, jakiś rajdowiec startuje. Nie, to jakiś rupieć. No dzisiaj zapraszamy do pierwszego we Wrocławiu outletu Biedronki. No, outlet już czynny od jakiegoś czasu, znaczy czynny. Otworzyli go chyba 15 września, ale tak szybko jak się otworzył, tak szybko się zamknął. No i teraz ponowne otwarcie było 16 listopada. Robiliśmy zakupy w Biedronce i przy okazji zajrzeliśmy tam na piętro, ale takie dzikie tłumy, że od razu uciekliśmy. No i dzisiaj robimy ponowne podejście. No, patrząc po stanie czystości na schodach, to faktycznie chyba tłumy się tutaj przewalają, nie nadążają ze sprzątaniem. Także wchodzimy na halę. No, chyba windy nie ma, nie ma windy, także osoby na wózkach raczej nie skorzystają. No i co? Jak stare dobre czasy. Ci, co są w odpowiednim wieku, łezka wokół się zakręci. Tak jak na początkach Biedronek. Wszystko pizgnięte na paletach. Chociaż tutaj jak widać to chyba głównie jakieś zabawki, ciuchy. No już miejscami widać przetrzebione puste miejsca pomiędzy kartonami. Ale jakoś szału nie ma. Te ceny też jakoś nie wyglądają zbyt atrakcyjnie. Na niektórych pudełkach, w szczególności ze sprzętem AGD, jakieś dopiski, że sprzęt uszkodzony. Także może być loteria. Nie wiem wtedy jak z reklamacją. No i co? I to właściwie wszystko. Co, nie było nic fajnego?
Nie.
Op, żebym się poślizgnął. No i tak wygląda outlet Biedronki. Jak Biedronka 20, czy tam chyba nawet 25 lat temu. No i już w samochodzie. Także jak widzieliście, szału nie ma, no ale jakby ktoś chciał się sam przekonać, no to zapraszam. Wrocław, ulica Baccelliego 56. Przy okazji też nowa, przebudowana Biedronka. No i tutaj też szału nie ma. Wszystkie alejki pozastawiane tymi kontenerami z towarem. Do tego zrobili ladę z mięsami, gdzie można mięso na wagę kupić. No i czeka się strasznie długo. Kolejki się zawijają. Ja ostatnio kupowałem mięso mielone. Się okazało, że pani musiała cały młynek przezbroić. To chyba była wywieszka tylko do mięsa wieprzowego czy wołowego. No nie pamiętam. Na pewno inne niż ja chciałem kupić. No i przekręcała całe sitko. Nie, chyba ślimak wymieniała. Myślałem, że to może względy koszerności, że nie można w tym samym młynku mielić wieprzowiny z wołowiną. No ale to raczej chyba nie o to chodziło, no bo młynek nie był w żaden sposób przecierany, tylko było przekręcone sitko.
No i to właściwie wszystko. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.